Hej siemanko moi drodzy, ja jestem Kondi, a to już jest 30 odcinek serii z farminga, w której pokazuję wam mody, testuję je oraz prezentuję i jak nimi najlepiej zagrać. I w sumie tyle właśnie w tej serii robię. Nie za dużo, co nie? Ale oglądacie to czasami, więc dlatego wam tu nagrywam. Ja też lubię nagrywać tą serię, więc dlatego to robię. Więc bez zbędnego gadania zaczynamy. O wow, ale mnie ręka boli, walnąłem się, kurka wodna. Dobra, w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was coś fajnego. Coś, co jest podobne, znaczy coś, co jest główne w grze ETS, czyli Euro Truck Simulator. Jeśli graliście bądź gracie w Euro Trucka Simulatora, bądź myślałem, że do pokoju mi wszedł, lol, bądź będziecie grali, napiszcie mi w komentarzu Euro Truck Simulator, a ja przypnę wam serduszko. Fajnie byście napisali w ogóle coś, bo ostatnio trochę gorzej z zasięgiem, ale właśnie o to mi chodzi. Więc bez zbędnego gadania, co ja mówię bez zbędnego gadania? Trochę dziwne. Dobra, przygotowałem dla was moda o nazwie MAN TGS 18 Series, czyli po prostu jest to ciężarówka. Ja się w ogóle nie znam na ciężarówkach, więc od razu mi nie bijcie. Po prostu chcę tego moda sprawdzić, chcę wam go zaprezentować, ponieważ mi się spodobał i dlatego właśnie go nagrywam, bo mi się spodobał. I w sumie jak będziecie chcieli może go nim zagrać, to wam pokażę, jak nim tutaj zagrać. I to jest tak, to wam wszystkiego nie będę tłumaczył, bo to nie jest takie łatwe. To jest perfekcyjny design do terenu i możesz czasami na dłuższe trasy też dobrze zadziała. Dobra, cena to 120 tysięcy euro, co nie jest w sumie jakąś dużą ceną, jak na farminga. I tutaj macie specyfikację, czyli 510 koni mechanicznych może mieć. Buh, to jest więcej niż większość traktorów w farmingu. Żaden traktor w farmingu nie ma 510 koni. Duży wynik, duży. Prędkość to jest od 60 do 80 koni maksymalnie. Kilometrów maksymalnie, co ja tu mówię? No spoko, spoko, mi się podoba. I tak, mamy konfigurację dla opon, mamy Trelleborga, Michelina, Lizarda, BKT, Allianza bądź Nokiana. Inne funkcje są takie, że treads can be folded. Nie wiem, co znaczy treads. Może po prostu jakieś tu ma światła, mogą być ten, bądź jakieś tutaj inne u góry te. U góry to są te mrugające, te co mają policjanci, nie wiem jak to się nazywa po polsku. I okna mogą się otwierać. To jest spoko, że będziemy mogli okna otwierać samemu. I tu są reszta konfiguracji, która nie jest jakoś bardzo, bardzo przydatna, ale to wszystko sprawdzę sobie w gierce.
I teraz tak, gra to jest Farming, producentem jest MAN, kategoria ciężarówki, autor jest Agri Solutions and Virtual Farming 2.19 Iwko Onator. Nie wiem, czy to się tak czyta, jeśli źle przeczytałem, to sorry. I rozmiar to jest 28 MB, wersja 3.0, data wydania 2 styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. Sorry, że liczę, ale po prostu 2 czerwiec 2021 roku i platformy są wszystkie tutaj, te tutaj pokazałem. PC, Mac, PS4, Xbox One. O, nagadałem się trochę, więc możemy przejść dalej. Teraz pokażę wam zdjęcia. To jest też spoko w sumie. Tu mam pierwsze zdjęcie, to jest takie trochę podniesione, bo to jest ogólnie MAN, firma MAN. To jest ogólnie taki podniesiony trochę ten MAN, tylko brakuje przyczepy tutaj, ale przyczepa jest w farmingu, więc może będzie udało się podczepić ją. Albo po prostu pobiorę innego moda i sam to przyczepię. Tu mamy kolejne, mamy tak, tu jest pokazany zbiornik, tu jest tak ładnie i to w sumie tak wygląda. To jest właśnie główna ilość tych zdjęć. Ja nie mogę się doczekać, jak to w grze wygląda. Kliknę sobie download i będę mógł już chyba przechodzić do tego, jak to wygląda w grze. I to w sumie tyle właśnie tutaj w ModHubie, bo tak się nazywa właśnie ta strona farminga. Więc przechodzę już do gry. Już w sumie jestem w grze. Też muszę wam coś powiedzieć, bo ostatnie odcinki z farminga nagrywałem w tej koszulce też, w tej scenografii, w tym wszystkim, żebyście nie pisali mi w komentarzu, że ja w ogóle się nie kąpię albo się w ogóle nie zmieniam ubrań. Tylko chcę po prostu wam wytłumaczyć to w taki sposób, że nagrywam parę odcinków pod rząd, więc macie tutaj takie wyjaśnienie z mojej strony, żebyście później nie spekulowali jakichś tam różnych głupot. No. Więc przejdziemy sobie tutaj do tego modu, jakim jest po prostu ciężarówka. Przejdziemy sobie tutaj do sklepiku. Sklepik jest otóż tutaj. W ogóle mam dużo kasy. Skąd ta kasa się wzięła na tym koncie, to ja nie wiem. Skąd to ja nie... Znaczy... Aha, bo wy nie widzicie, ile ja mam pieniędzy. Mam 9 951 000. Trochę tych pieniędzy mam, ale wiecie, to pieniądze się przydadzą. Dobra, i moi drodzy, już wam pokazuję, o co mi tu chodzi. Warrior, Phoenix, TGS, Hulk, Roadrunner, TGS i mamy właśnie te trzy. A, dobra, bo ja tak tutaj trochę jestem zagubiony w tym temacie, ponieważ ja nie wiem w ogóle, na który my tu zainstalowaliśmy ten mod.
Wydaje mi się, że ten mod to kosztował 120 tysięcy. Czyli to jest ten. Tak mi się wydaje, że to jest na pewno ten. Dobra, jeśli to jest ten, to my będziemy go tutaj konfigurować, a przyczepę sobie kupię inaczej. Kolor obręczy. A, to są te obręcze, dobra, na przykład zielony. To w ogóle nie widać. Dobra, spoczko, nie widać tego w ogóle, więc nie ma tutaj różnicy. Kolor podstawowy. Nie będzie niebieski, niebieski tak ładnie, przyjemnie wygląda. Tu mamy coś jeszcze. Aha, tu jest ten na dole kolorek. Nie, no tak jest chyba git, mi się wydaje. Albo nie, bo tu u góry jest taki zielony bardziej. Dobrze, damy sobie jednak zielony, bo to jednak będzie, wydaje mi się, że lepiej wyglądało ten zielony. Ale my sobie damy taki zielony. Żeby... No, ty kurka wodna, co tu się odwaliło? Nie! Sorry, ale jestem trochę wkurzony jestem w tym momencie. No proszę nie wychodzić mi stąd. Dobra, tak będzie wyglądało najlepiej moim zdaniem. Wait, co to jest wait? A, to jest takie coś, dobra. Damy sobie najlepsze opcje i tyle, tutaj nie ma co w ogóle się... A, tu jest kolor obręczy, dobra. W sumie nie będzie te lizard. Ustawienia kół. Nie będą te, te są fajne, duże takie. Warning smalls to dodaję. A, to jest takie coś, dobra. Nie będzie, co mi tam, ja nie będę miał na to pieniędzy, przecież ja mam cały czas kasę. Bix to znaczy, aha, to jest to. Dobra, to oni chcą, bo to brzydko wygląda, konfiguracja silnika. Silnik będzie najlepszy, czyli będzie po prostu za 25 tysięcy. I ma 510 koni mechanicznych, więc coś zarąbistego. Fender, Fender, dobra. Te fajnie wyglądają, więc mogą być. Designs.
Dobra, nie będzie Leon. Co my tu jeszcze mamy? Ustawienia kół, welding small. Dobra, czyli wszystko jest kup. Tak, kupimy sobie. I teraz jak zakupiliśmy, to jeszcze musimy kupić sobie do tego przyczepę. Teraz się zacznie tutaj zabawa niezła. Czy taka przyczepa będzie git? Nie wiem w sumie, czy taka jest git. Sprawdzimy dokładnie. Kup. Jeśli nie będzie pasowała, to się trochę wkurzę, ale mam nadzieję, że będzie pasować wszystko ładnie. Sprawdzimy sobie jeszcze, jakie to są przyczepy, czy może jakieś inne by tutaj przypadkiem nie pasowały. A ty byś nie pasowała? Sprawdzimy później, dobra. Dobra, tu mamy to, ale w sumie nie jest takie duże to, co jak myślałem. Ale ta kabina się rusza w tym. Ty nie da się tego podczepić. Co jest grane? Czemu się nie da? A się jakoś nie, o, to się inaczej trzeba konfigurować. Kurka wodna, wszystko zrąbało się. Wszystko poszło we siubu dubu dubu bęc. Dobra. Nie no, nie możemy tak gadać. Tu musi się coś udać wreszcie. Sprawdziłem, czy ta będzie działała. Kupiłem sobie tą jeszcze. Tą sobie też kupimy. Kup, tak. Kupiłem sobie jeszcze to, bo czemu by nie. Kup, tak. Dobra. Ileż ich mamy? Dużo, więc sprawdzamy, która będzie git. I mnie nawet tutaj nie wkurzacie, że jakaś nie będzie chciała pasować. Kurka, bo na tym się trzeba tu odjechać tymi z busami starymi jak świat. No jej, tym szajsem. Boże, czy to widzicie? Ja nie mam tyle czasu, tu jeszcze muszę tyle odcinków nagrywać, że to szok. Tyle na zapas muszę nagrywać, no właśnie, tyle na zapas. Pewnie spytacie się, czemu tyle? No bo nie mam czasu inaczej to zrobić, ponieważ nie mam czasu i tyle w sumie. Sprawdzimy, czy do tego się podczepi.
Nie uda się. Dobra. Wydaje mi się, że przez to, że ma to u góry, to się nie uda. Więc zrobimy sobie tak. Ja na szybko stworzę następny. Czekajcie, albo sobie po prostu sprawdzę, czy z takim się uda zrobić. Bez tego. Tak, kup takiego. Ok, kupiliśmy sobie takiego skurczybyka. I sprawdzimy, czy ten skurczybyk zadziała. Bo jeśli ten nie zadziała, to znaczy, że coś jest nie halo z przyczepami. Patrzcie, jednak się da podczepić. O, dziwne w sumie. Więc, lecz niestety ty, mój zieloniaku, nie będziesz mógł to sprawdzić. Przez to, że masz ten swój gówniany ten. Więc ciebie tu niestety damy na bok. Ale mam pomysł, co mogę z tą zrobić. Ale on jest powalony. <laughs> Czyli otóż z tego tutaj załączonego filmiku możecie zauważyć, że to ten... Nie, jak się nazywa? Ten pojazd nie ma żadnej opcji. W ogóle żadnych opcji nie ma. Jedynie w środku wygląda tak. I tu w sumie też niczego więcej nie ma, więc 0, 0, nic ciekawego w tym nie ma. Więc jakby co, ja wam nie radzę pobierać tych modów związanych z ciężarówkami, bo w tym nic ciekawego nie ma. Tylko sobie popsujecie humor tym wszystkim, kiedy włączycie to i nie będziecie mogli podłączyć tego, więc z góry wam tak mówię. Ale ja wam będę dziękował za ten odcinek, bo to już jest w sumie tyle w tym odcinku, więc zostawiajcie lajki, subskrybujcie, dzwoneczkujcie, udostępniajcie filmik i widzimy się jutro. Czekajcie, bo tu muszę koło poprawić. Widzimy się jutro o godzinie 16:30. Jutro jest chyba niedziela, więc jutro pojawi się fajny odcinek, bardzo fajny odcinek. Więc do jutra i na razie, moi drodzy. Bajo!